Cześć, siemanko, dzisiaj sobie obejrzymy wpadki w telewizji. Nie wiem, czy taki content wam się spodoba, ale zobaczymy. Także dzisiaj taki krótszy odcinek z tych wpadek, ale oczywiście możecie napisać w komentarzu, czy wam się to spodoba. No i dzisiaj też macie gameplay z Minecrafta, proszę państwa, z mojego e, świata na survivalu. I właśnie dzisiaj pokażę wam, jak ten świat wygląda, a w kolejnych odcinkach pewnie e, jak, jak będzie gameplay z Minecrafta, to już będziemy tam robić coś ciekawego. Także co? Zaczynamy oglądać wpadki w telewizji.
Jajka od niej są ekskluzywne, bo są bardzo świeże i wpływają doskonale na
Tak.
<laughs> Kura się zesrała na stole. Nie no, fajne te jaja, nie? <laughs> Oczywiście każdemu może się zdarzyć.
urodę nie tylko kobiet. No to pozostaje tylko jeszcze pytanie.
Tak, przede wszystkim są zdrowe i o tym warto pamiętać.
Pozostaje tylko jeszcze pytanie, Adrianie, który nam trochę tutaj nabrudziłeś w studio. <laughs> Czy te jajka są mądrzejsze od kury, ale chyba to pytanie pozostanie bez odpowiedzi.
Kura osrała ten temat.
No Adrian, będziesz tutaj sprzątał nam dzisiaj chyba.
Ta kura to po prostu presji nie wytrzymała, że jest w telewizji. <laughs>
Dziękujemy.
A
O pochówek generała.
Nie ma obiektywnych badań.
Generał Jaruzelski powinien spocząć w Alei Zasłużonych na Powązkach i mieć państwowy pogrzeb z wojskowymi honorami, bo politycy już się na ten temat kłócą.
Są. A ja mam to w dupie.
A ja mam to w dupie. Ej, jestem ciekawa, kto to powiedział, bo nie kojarzę. Ale śmieszne, że tak w telewizji powiedzieć, a ja mam to w dupie. Takie. Po prostu olewam, po prostu nie ma się co przejmować hejtem. Wy też jak mnie hej- hejtujecie, to ja wam powiem, a ja mam to w dupie.
Za co pan kocha Gdańsk? Dzień dobry.
Gdańska nienawidzę. Za strony Gdańsk z Gdańskiem.
Tutaj to bym musiał w ogóle to zacenzurować, ale to w ogóle dziwne, że oni tego nie nagrywają wcześniej, tylko na żywo to leci. Jakby, nie wiem, czy ktoś, ktoś to specjalnie w telewizji puścił, czy jak to jest.
Wyżej sobie cały ekran. No. Ale słychać, jak bije baranie.
Co tu się wydarzyło i że w ogóle ktoś to nagrywał, to mnie zastanawiało się, jak te wpadki są nagrywane. Na przykład tutaj. A poza tym, <laughs> jakim cudem, jakim cudem ktoś, ktoś to puścił w telewizji.
Są tutaj takie, no nazwijmy to cztery kolorowe klocuszki, płaskie.
Ale ja mam czarno-biały telewizor.
<laughs> Ci ludzie dawni kiedy, bardzo mnie bawią, znaczy nie dawni, ale no właśnie, to sprzed dwudziestu lat, nie? Ostatnio widziałem klasyka polskiego internetu, gdzie facet z neti dzwoni do jakiegoś faceta, yy, a on mówi, że to jest przekaz myślowy czy coś takiego. Znajdźcie to sobie w internecie, mega śmieszne, polecam obejrzeć. Taka osoba to powinna dostać jakąś nagrodę za geniuszeństwo. Za geniuszwo? Geniuszeństwo? Jak to się odmienia?
To ja będę pomagał, ja będę, pan, pan mi utrudnia życie. No pan się wziął tak, że mi dzisiaj utrudniać, ale ja panu nie będę utrudniał. Wręcz przeciwnie. Chciałbym, żeby pan miał więcej niż sto. To ja będę tutaj, użyję karty jako wskazówkę. No to który pan wybiera? To jest czerwony, niech
Ale w ogóle jakiś dawny teleturniej, przecież teraz chyba w żadnej telewizji coś takiego nie leci. Trendy się zmieniają.
to będzie jedynka, to jest żółty dwójka, to jest jasno-niebieski trójka, to jest ciemno-niebieski czwórka.
Szary, jaśniejszy.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Który?
To ten trzeci od mojej lewej.
No i teraz chwila na zastanowienie się, który to jest trzeci od jego lewej.
Proszę pana. Trzeci od pana lewej, <laughs> czyli mój drugi od prawej. Okej, nie.
To jest e, trzeci od mojej prawej.
No i nawet ta chwila zastanowienia się nie pomogła, ale ja też bym nie wiedział, który to który, nie? Nie wiem, czy on ściemniał ten facet, z, z, do którego, no znaczy ten dzwoniący, czy jak.
Trzeci od pana prawej. Dobra.
Znaczy ten, o tak.
No i było tyle kombinować, było tyle kombinować, została stówa.
Ale przynajmniej jakaś rozrywka w teleturnieju.
Wielki występ e, polskich kolarzy, nie tylko Rafała, Michała Kwiatkowskiego, Michała Gołasia, e, a także Macieja Bodnara. Rafał, opowiedz o wrażeniach z tego wyścigu.
Yeah, I, I think so. The tactic is...
Tak, to jest właśnie to. Mówisz do
Gość, co myślał, że mówi do jakiejś anglojęzycznej.
telewizji polskiej, Rafale. To jest Rafał Majka po dwustu pięćdziesięciu kilometrach.
O, przepraszam, ale naprawdę jestem zmęczony już
dwieście pięćdziesiąt kilometrów na rowerze, ja podziwiam. Mój maks na dzień to było chyba sto ileś kilometrów, więc naprawdę dwieście pięćdziesiąt, no mocne. Nawet chyba niecałe sto, z dziewięćdziesiąt?
na końcu naprawdę już miałem skurcze. Dałem z siebie wszystko tak jak zawsze. Uff, obiecuję i daję z siebie full.
And it's likely one of those international cities might.
<laughs> Przestraszyło się, ja nie mogę.
Czy pan coś pił dzisiaj? Alkohol.
Przynajmniej jest szczery, to się liczy zawsze.
A, a, a na, nie, no, ty, ty, wie pan, no to jest, nie wiem, jak często takie pytania pan zadaje.
Tutaj nie wiem, co to za tłumaczenie było, jakiś polityk, no tak, no politycy to, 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 to dziwnie się <laughs> zachowują czasami.
No, a jaki, a jaki jest problem?
No i to by niestety na tyle było. Piszcie, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Piszcie, czy chcecie na przykład wpadki, jakieś inne wpadki. Czy chcecie na przykład jeszcze jeden part, ale dłuższy tym razem wpadek z telewizji. Myślę, że było śmiesznie. Myślę, że znajdę jeszcze śmieszniejsze do kolejnego odcinka. I co? Piszcie też, co chcecie jako gameplay, czy Minecraft i piszcie w ogóle, co tam sądzicie o moim świecie w Minecrafcie. Nie zdążyli, nie zdążyłem wam całego jego pokazać, ale spokojnie, kolejny odcinek będzie już w sobotę, także wtedy e, skończymy właśnie oprowadzanie e, was, widzowie, po moim świecie. No jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to wpadajcie na kanał Jado Gamer. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Elo, naura.